Gdy Jabin, król Hasoru, dowiedział się o tych wydarzeniach, powiadomił o nich Jobaba, króla Meadonu, króla Shimronu, króla Akszafu i królów, którzy mieszkali w górach na północy, w Arabie, na południe od Kineret, w Shefeli i w Nafodor po zachodniej stronie. Kananejczyków ze wschodu i zachodu, Amorytów, Chetytów, Peryzytów, Jebusytów z rejonów górskich, i z spod Hermonu w kraju Mispa. Wyruszyli więc, a z nimi oddziały tak liczne, jak piasek na morskim brzegu, i do tego nie przebrana liczba koni i rydwanów. Wszyscy ci królowie zjednoczyli się, wyruszyli i razem rozbili obóz nad wodami Meromu, aby walczyć z Izraelem. Wtedy pan powiedział do Jozłego: Nie bój się ich, gdyż sprawię, że jutro o tej porze wszyscy będą pobici przez Izraelitów. Ich koniom masz poprzecinać pęciny, a rydwany spalić. Jozue z całym wojskiem ruszył niespodziewanie przeciwko nim nad wody Meromu, gdzie na nich uderzył. A pan wydał ich w ręce Izraela. Pobili ich i ścigali aż do wielkiego Sydonu, aż do Miserot main i doliny Mispa na wschodzie. Rozgromili ich doszczętnie, tak, że nikt nie ocalał. Jozue postąpił z nimi zgodnie z nakazem Pana. Konią podcił pęciny, a ich rydwany spalił. Następnie Jozue zawrócił i zdobył Hasor, a jego króla zabił mieczem. Dawniej Hasor stał bowiem na czele wszystkich tamtejszych królestw. Izraelici wycięli w nim mieczem wszystkie istoty żywe, zgodnie z prawem klątwy. Nie pozostał nikt, kto miał w sobie tchnienie życia. Hasor zaś spalili. Jozue zdobył wszystkie miasta tych królów, a ich samych pobił. Wytępił je mieczem, rzucając na nie klątwę, tak jak nakazał Mojżesz sługa Pana. Izrael jednak nie spalił tych miast, które były zbudowane na wzgórzach, z wyjątkiem Hasoru, spalonego przez Jozuego. Izraelici zabrali cały łup tych miast, tak żebydło wzięli sobie jako zdobycz. Tylko ludzi zabijali mieczem, aż ich doszczętnie zgładzili, tak, że nie pozostał nikt, kto miał w sobie tchnienie życia. To, co Pan nakazał Mojżeszowi swojemu słudze, Mojżesz nakazał Jozłemu, a Jozue to wykonał. Nie sprzeniewierzył się w żadnej sprawie, jaką Pan zlecił Mojżeszowi. Jozue zdobył więc cały ten kraj, góry, cały Negeb, całą ziemię Goszen, Szefalę, Arabę, wzgórza izraelskie i równiny. Pokonał, pojmał i zgładził wszystkich królów od góry Halak, wznoszące się ku Seirowi, aż do Baal leżącego w dolinie Libanu u stóp góry Hermon. Przez długi czas Jozue prowadził wojnę z tymi królami. Nie było miasta, które by zawarło pokój z Izraelitami z wyjątkiem Chiwitów, mieszkających w Gabaonie. Wszystkie zdobyli podczas wojny, bo pan to sprawił, że zawzięli się, by prowadzić wojnę z Izraelitami i dotknęła ich klątwa, aby nie było dla nich miłosierdzia, lecz żeby zostali doszczętnie zgładzeni, jak pan nakazał Mojżeszowi. W tym czasie Jozue wyruszył i wytępił Anakitów z terenów górskich, z Hebronu, z Debiru, z Anab, ze wszystkich gór judzkich i ze wszystkich gór izraelskich. Jozue rzucił klątwę na wszystkie te miasta. Odtąd nie było już Anakitów w kraju Izraelitów, pozostali jedynie w Gazie, w Gad i aż Dodzie. Jozue zgodnie z tym wszystkim, co Pan zapowiedział Mojżeszowi, Zajął cały kraj, dał go w posiadanie Izraelowi, rozdzielając odpowiednio do podziału na plemiona. Wtedy w kraju zapanował pokój.